Siemaneczko wszystkim, z tej strony EnderSpajder, to jest kolejny już vlog, tego dawno nie było, od jakichś ładnych parę miesięcy lub więcej. Po prostu nie miałem czasu nagrywać vlogów. Bo się zacząłem troszkę grać w Terna, jest więcej z tego odcinku niż vlogów. No. Tutaj je, ten, kto mnie nag-, gdzieś tutaj jeszcze dam tutaj gdzieś link do kanału Whiteshowego, który mnie właśnie nagrywa teraz.
Dzień dobry wieczór Polsko, z tej strony Whiteshowy.
No, gdzieś tutaj będzie. No, dopiero skończyliśmy zajęcia w ficie. No, już Whiteshowy zaczął właśnie, skończył montować swój odcinek, do którego też dam linka tutaj, gdzieś tutaj.
Czekajcie, ja, ja im pokażę.
No,
O, o, on będzie gdzieś tak o tu.
no, no, gdzieś tu będzie, tak jak pokazał. No. I teraz vlogi będą się pokazywały częściej niż gierki. No. Dzięki za obejrzenie, zostawcie łapkę w górę mi, suba i komentarz. I zasubujcie kanał Whiteshowego też. No.
No bo słuchajcie, y, stało się coś strasznego, Ender mnie przebił w subach.
No troszeczkę cię przebiłem.
Trzy suby.
No. Dzięki wszystkim, do widzenia.